Zapraszam dziś na postać kanoniczną funkcji kwadratowej. O kształcie parabolicznym warto jest co nieco wiedzieć, ponieważ taki kształt bardzo często występuje w życiu codziennym. Na przykład jak gramy sobie w piłkę, to lot tej, tor lotu tej piłeczki to jest nic innego jak parabola. I wierzchołek wtedy znajduje się tej paraboli w tym najwyższym punkcie. On jest oznaczony literą W. I uwaga, mamy taki wzór na tak zwaną postać kanoniczną funkcji kwadratowej. Wzór ten znajdziesz w tablicach i za pomocą tego wzoru możesz odczytać właśnie współrzędne wierzchołka takiej paraboli. Na przykład, jeżeli zapiszę taką, taki wzór x plus jeden do kwadratu minus trzy, to z tego wzoru wyczytujesz, że współczynnik a tej funkcji wynosi minus dwa, on znajduje się tu właśnie, natomiast literki P Q to są to, to jest to i to, czyli wierzchołek paraboli, paraboli znajduje się w punkcie. I teraz uwaga, tę liczbę bierzesz z przeciwnym znakiem, czyli zapisałam minus jeden, a tą liczbę bierzesz ze znakiem zgodnym. A więc wierzchołek paraboli jest w punkcie minus jeden, minus trzy. Życzę Ci, żebyś teraz grał w piłkę i obliczał wierzchołki swoich lotów.